Wiem, że tytuł odcinka jest co prawda inny, ale nie sądzicie, że Orochimaru żył trochę w sposób podobny do Jirai? Pozwólcie mi to wytłumaczyć. Raczej wszyscy się zgodzimy, że ten na początku był niewątpliwie jednym z najlepiej wykreowanych antagonistów pierwszej serii, emanującym przerażającą aurą, która dorównywała Painowi w jego szczytowej formie. Ba, nawet Kakashi, zwykle pełen pewności siebie, drżał na jego widok. I nic z tym dziwnego, bo był on w końcu odpowiedzialny za zamordowanie czwartego Kazekage przy planie zniszczenia Konohy, co więcej użył techniki Edo Tensei, by przywołać pierwszego i drugiego Hokage, a także opanował zakazaną technikę nieśmiertelności, jaką było Fushi Tensei. Gdzie nawet trzeci, uznawany za najsilniejszego w tamtym czasie, nie zapominajmy, że zginął właśnie w walce z nim. W rezultacie czego można chyba śmiało powiedzieć, że zdołał pokonać dwóch Kage, a dwóch Hokage był w stanie kontrolować. I choć w walce z Hiruzenem stracił swoje ramiona, gdyż te zostały zapieczętowane, to nie zapominajmy, że nawet i bez nich był on w stanie stawić czoła naraz Jiraiya i Tsunade. Gdy pojawiła się organizacja Akatsuki, Orochimaru mimo wzrastającego zagrożenia ze strony innych antagonistów, i tak zdołał zachować swoją pozycję, będąc niezależnym graczem działającym według własnych zasad. Później co prawda został tymczasowo pokonany przez Sasuke, ale już wtedy wielu fanów przeczuwało, że jeszcze wróci. I rzeczywiście, w końcowej fazie walki Sasuke z Itachim ten się pojawił, uwalniając swoją najpotężniejszą formę, czyli Yamata no Orochi. I może nie każdy wie, ale starcie Susano Itachiego z tą techniką było hołdem dla japońskiej mitologii, ponieważ nawiązywało do legendarnej walki boga Susano z ośmiogłowym wężem Yamata no Orochi. Dopiero gdy ten został zapieczętowany przez Itachiego mieczem Totsuka, a ostatnia uciekająca część jego ciała w postaci białego węża została spalona Amaterasu, fani uwierzyli w to, że odszedł na dobre. Jednak nic bardziej mylnego, gdyż podczas czwartej wielkiej wojny Shinobi zaraz po pokonaniu Kabuto przez Sasuke i Edo Itachiego, ten odrodził się ponownie z ciała Anko. Jednak w tym momencie wiele osób zauważyło też, że coś jest z nim nie tak. Wydawał się być jakiś taki bardziej przyjazny i już mniej ochłonięty żądzą władzy oraz pragnieniem nieśmiertelności, bo zamiast próbować przyjąć ciało Sasuke, zaczął mu najzwyczajniej w świecie pomagać. Ba, by rozwiązać jego wewnętrzne rozterki i aby ten mógł w końcu poznać odpowiedzi na nurtujące go pytania, zaryzykował dla niego nawet przywołaniem Boga Śmierci, by wskrzesić poprzedni Hokage. Co więcej, jego osobowość też stała się jakaś taka bardziej żartobliwa, bo nawet podczas ratowania Sasuke, gdy Saigetsu i Karin kłócili się o to, kto jest dziwniejszy, Orochimaru wyciągnął język i wydłużył szyję, by ich przestraszyć.
変態で変態なんだよ。
Nie zapominajmy, że to właśnie dzięki jego pomocy wskrzeszono czwórkę legendarnych Hokage, co nie ukrywajmy znacząco wzmocniło siły sojuszu, pozwoliło Sasuke zrozumieć przeszłość, a także wrócić na stronę sojuszników, ratując jednocześnie życie pięciu Kage. Co prawdopodobnie było powodem tego, iż po zakończeniu wojny ten nie został ukarany. Niektórzy też twierdzą, że Orochimaru został na siłę złagodzony przez Kishimoto, by móc odegrać ważną rolę w historii Sasuke. Jednak dokładniejsza analiza pokazuje, że jego przemiana wcale nie była przypadkowa, a co więcej, doskonale wpisuje się w jego charakter. Tak samo jak wy możecie właśnie teraz wpisać się na listę subskrybentów kanału verffy, klikając przycisk subskrybuj na dole. Nie zapominajmy, że Sannin sam przecież podał powody swojej przemiany, a także istnieją ukryte motywy, które wręcz zmusiły go do pomocy Sasuke. Jednym z takowych było to, że udało mu się dostrzec Kabuto własną porażkę. Orochimaru przecież od zawsze marzył o nieśmiertelności i opanowaniu wszystkich technik, ale to właśnie Kabuto niemal udało się to osiągnąć. W końcu podczas wojny kontrolował armię wskrzeszonych shinobi, budząc tym samym strach w oczach Obito, a także zdobywając tryb Mędrca, o którym Orochimaru od zawsze marzył. Dosłownie miał w swoich rękach najlepsze rezultaty eksperymentów Orochimaru, będąc w stanie stawić czoła iluzjom Itachiego, a nawet przełamać obronę Susano za pomocą dźwięku.
Mimo wszystko widziałem osoby mówiące, że miecz Totsuka mógłby sobie z nim z łatwością poradzić. Tak, tylko nie zapominajmy o tym, że Itachi musiał go pojmać żywcem, aby przerwać technikę ożywienia, no i też o tym, że Kabuto w Sage Mode miał znacznie zwiększoną percepcję, co zdecydowanie mogłoby utrudnić jego trafienie. No i w takich warunkach muszę pracować. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać, a jak będzie, to przepraszam. Koniec końców udało mu się osiągnąć to, do czego przez całe życie dążył Orochimaru, wykorzystując jego maksymalny potencjał. Dlatego ten zaraz po wskrzeszeniu stwierdził, że wojna go nie interesuje. Co prawda nadal chciał przejąć młode ciało Sasuke, ale doskonale wiedział, że jest to dla niego wykonalne. Jego najpotężniejsza technika, którą było Yamata no Jutsu, nie mogła przebić Susanoo Itachiego, więc Sasuke z odblokowanym wiecznym Mangekyo tym bardziej był poza jego zasięgiem. No bo chyba się zgodzimy, że techniki iluzji w połączeniu z jego Susanoo czyniły go niemalże nietykalnym. A widząc porażkę Kabuto najwidoczniej uświadomił sobie, że on sam także by przegrał. W rezultacie czego zdecydował się obrać nową ścieżkę, którą będzie kroczył, pomagając sojuszowi Shinobi i obserwując życie Sasuke. Dlaczego? Ano bo chciał zobaczyć, dokąd zmierza jego wiatr i jak daleko może go ponieść. Z perspektywy gry to trochę tak, jakby Orochimaru przestał być graczem i stał się wyłącznie obserwatorem. Czyli jakby z Game Mode 0 przeszedł na Game Mode 3. No, mam nadzieję, że rozumiecie. A jeśli dodamy do tego emocje, których ten od zawsze nie miał, to można nawet powiedzieć, że Orochimaru naprawdę zaczął traktować Sasuke jak swojego ucznia, znajdując przyjemność w obserwowaniu jego drogi. Drugim powodem jego decyzji mogła być racjonalna analiza sytuacji. Co mam przez to na myśli? Ano to, że jeszcze przecież będąc w ciele Anko obserwował wojnę Shinobi i zrozumiał, że późniejsi antagoniści, jakimi byli Obito i Madara, dysponowali Rinneganem, więc totalnie byli poza jego zasięgiem. Dodatkowo ich plan nieskończonego Tsukuyomi zakładający uwięzienie wszystkich w iluzji był całkowicie sprzeczny z jego naturą naukowca i odkrywaniem tajemnic otaczającego świata. No bo zauważcie, że może i choć przestał eksperymentować na ludziach, to nadal fascynowała go nauka i badania, co doskonale widzieliśmy w Boruto, gdzie stworzył sztucznych ludzi. Reasumując, plan Madary i Obito był zupełnie odmienny z jego celami, więc wybór był prosty. Postawił na Sasuke, wracając tym samym na stronę protagonistów. Bartuś, ale w zasadzie to dlaczego nigdzie się nie ukrył i nie przeczekał tej wojny? Bo doskonale wiedział, że w przypadku zwycięstwa Madary nieskończony Tsukuyomi dosięgnie go wszędzie, a jeśli wygra sojusz, to po wojnie Konoha rozliczy go za dawne zbrodnie. No a z siłą Naruto i Sasuke, zgódźmy się, nie miałby żadnych szans. Także wspierając Sasuke mógł zyskać status bohatera, a dzięki temu mieć większe szanse na uniknięcie kary za wcześniejsze przestępstwa. Ostatnim już powodem była prawdopodobnie nowa perspektywa na sens życia. Dawno temu, kiedy Itachi zapytał Orochimaru, jaki ma ono sens, ten mu odpowiedział, że nie ma żadnego. Śmierć jego rodziców i bliskich, zwłaszcza strata brata Tsunade Nawakiego, głęboko go dotknęła, przez co uznał, że po śmierci nie pozostaje nic, więc zaczął szukać rozwiązania w nieśmiertelności, by mieć czas na odkrycie wszystkich tajemnic, jakie skrywa świat Shinobi. Jednak po śmierci i wskrzeszeniu całkowicie zmienił swoje poglądy, dochodząc prawdopodobnie do wniosku, że nawet i nieśmiertelność nie chroni przed zapieczętowaniem, co doskonale pokazała mu walka z Itachim. Obserwując Kabuto i Naruto, czyli ucznia Jirai, który stał się dzieckiem z przepowiedni, Orochimaru dostrzegł wartość w życiu innych. Zaczął więc postrzegać Sasuke jako swoje, nazwijmy to dziecko z przepowiedni, znajdując radość w obserwowaniu jego drogi, zamiast samemu próbować bezskutecznie kołysać się na wietrze. I to jest właśnie nowy sens życia, jaki ten odnalazł, czyli obserwowanie cudzej podróży. Przez co można chyba śmiało powiedzieć, że z potwora żadnego wiedzy stał się takim cichym obserwatorem, który zrozumiał, że czasem największym zwycięstwem jest po prostu pozwolić innym iść dalej.
Podsumowując, to właśnie dlatego Orochimaru żył podobnie jak Jiraiya, mówiąc o tym we wstępie do tego odcinka. Jeżeli zaś chodzi o Boruto, to chyba raczej się zgodzimy, że wygląda tam zdecydowanie młodziej, a jego postać potrafi przybierać zarówno męskie, jak i kobiece cechy. Jednakże ostatecznie widzieliśmy, że porzucił on już obsesję na punkcie nieśmiertelności oraz zakazanych technik, a zamiast tego rozwija naukę w granicach etyki, po raz pierwszy od początku Naruto, ciesząc się życiem. W tym wszystkim oczywiście towarzyszy mu drużyna Taka, natomiast dla pełnego spełnienia wyhodował, chyba mogę użyć tego słowa, swoich dwóch synów, czyli Loga i Mitsukiego. Wobec Mitsukiego jest zarówno surowym ojcem, jak i czułą matką, nie przywiązując tu zbytnio wagi do płci. Stąd też, gdy ten go pyta, czy nazywać go bardziej mamą czy tatą, Orochimaru z powagą odpowiada, że jest mu to obojętne i że jest po prostu jego rodzicem. Co ciekawe, Mitsuki poniekąd spełnił jego marzenie, opanowując tryb mędrca, czego nigdy nie udało się osiągnąć Sanninowi. Także teraz zamiast Sasuke bacznie obserwuje, jak daleko wiatr poniesie Mitsukiego. W serii Naruto jego dawne występki zostały mu wybaczone, aczkolwiek wciąż pozostaje pod ścisłym nadzorem wioski liścia. No i to, co też na pewno trzeba mu przyznać, to to, że w porównaniu do innych weteranów z trzeciej serii wciąż pozostaje aktywny i silny, natomiast nie będąc już tym samym przerażającym antagonistą, którego poznaliśmy wraz z pierwszą serią. Co wiem, że jest dość sporą bolączką wśród dużej rzeszy jego fanów, którzy pokochali go właśnie za bycie zimnokrwistym złolem. Ale no tego niestety, kochani, już nie zmienimy. Ostatecznie osiągnął coś, czego nie dała mu żadna z jego technik, czyli spokój. Zrozumiał sens istnienia i pogodził się z przeszłością, znajdując swoje miejsce w świecie, którym kiedyś chciał zawładnąć. I choć może i nie zdobył nieśmiertelności, to coś znacznie cenniejszego. Dojrzałość i zrozumienie samego siebie. I to właśnie też z tego powodu zarówno w Naruto, jak i Boruto można go w pewien sposób uznać za zwycięzcę życia, które jeszcze kiedyś nie miało dla niego żadnego sensu. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co myślicie o Orochimaru, czy waszym zdaniem dobrze, że obrał nową ścieżkę, pomagając Sasuke i krocząc nią po dziś dzień. Natomiast miejcie też na uwadze to, że legendarny Sannin może nas czymś jeszcze zaskoczy. Zobaczymy. Ogromnie bym prosił o zostawienie łapki dla lepszego zasięgu, no i standardowo o podbicie tego materiału. Ode mnie to wszystko, dlatego dzięki za obejrzenie, trzymajcie się kochani, no i cześć.